Czy trzeba ustąpić pierwszeństwa pojazdom uprzywilejowanym?
Wiecie Państwo, dlaczego to jest o tyle trudne pytanie? O tyle tu wchodzi pewna gra słów, ponieważ my patrząc w przepisy jakby stricte ustąpienia pierwszeństwa i takiego obowiązku nie znajdziemy, ale mamy napisane, że mamy obowiązek umożliwić przejazd takiemu pojazdowi. To nie do końca jest to samo, ale znowu nie nasze wykłady czy spotkania to nie jest miejsce teraz na analizowanie prawa do tego stopnia jak sądy, czy biegli ruchu drogowego, czy właśnie. To znaczy, żebyśmy wszyscy zrozumieli, ja muszę zaoszczędzić mu czas przejazdu, muszę mu zjechać. Ja się nie będę osobiście nawet zastanawiał, czy to będzie trawnik, chodnik, czy jeżeli ja zjeżdżam i ten samochód dotrze wcześniej, bo to kierowcy pojazdów uprzywilejowanych raz, że wyszkoleni, ale dwa, że jadą na miejsce realnego zagrożenia, jadą ratować czyjeś życie. Najczęściej. Rzadziej mienie, ale czasami też. Więc jadą z bardzo poważnym społecznie powodem. Mają tam dotrzeć jak najszybciej. Zobaczcie, szczególnie w odniesieniu do dużych miast, duże natężenie ruchu, wiele skrzyżowań. Sumaryczny czas dojazdu składa się właśnie z tego, ile razy on musiał poczekać, aż mu ktoś w ogóle go zauważy, zjedzie i stąd też potrzebna nasza uwaga, koncentracja, żeby usłyszeć to, że jest ten modulowany sygnał dźwiękowy, żeby zobaczyć, skąd nadjeżdża, bo też no niestety w centrach miast dźwięki się odbijają od ścian. I my w pierwszym momencie słyszymy, że coś jedzie, jakaś karetka, nie wiem, straż pożarna czy radiowy, ale nie do końca wiemy skąd. I też musimy chwilę czasu na to poświęcić, żeby go zaobserwować. I teraz ustąpić pierwszeństwa nie, ale umożliwić mu przejazd. No to jest prawie to samo. Ok? Żebyśmy się też zrozumieli. Ja mam zjechać mu. Mam mu umożliwić przejazd, czy żeby on przejechał płynnie, żeby nie tracił czasu. I tak do tego podejdźcie. I będzie wtedy jak najlepiej. Natomiast no, oceniając na tyle, na ile w dobrej wierze możemy wszystkie inne czynniki, bo to no wyobraźcie sobie, że ktoś wycyrklował, zanim pojawiła się straż pożarna i wycyrklował sobie na skrzyżowaniu, że on przejedzie na czerwonym świetle, żeby go puścić. No i przejeżdżając doprowadził do zdarzenia z poprzecznej. Rozumiecie? Że tak musimy to zrobić, żeby to było bezpieczne nadal dla wszystkich. Kierowca pojazdu uprzywilejowanego może nie stosować się do nadawanych sygnałów, do znaków, do pierwszeństw pod warunkiem zachowania szczególnej ostrożności, czyli też ma bardzo duży na siebie obowiązek nałożony. Może przejechać on już może, na tym czerwonym może, ale musi uważać, bardzo uważać.